Siemano, dzień trzeci. Nie wiem, moich wypocin, vloga, przebywania z kotami. Wczoraj jednak nie wyszło, nie wiem, bardzo energetycznie jestem słaby, <clears throat> jakby bez siły jakiejkolwiek, więc finalnie nie byłem w pracy. <clears throat> Nic nie zrobiłem. Jakiś tam wieczorem film był obejrzany z byłą dziewczyną i, i w sumie męczyłem się znowu do bodajże trzeciej, może czwartej w nocy, żeby zasnąć. Natłok myśli, też próbowanie zagłusz- zagłuszania tego przez jakiś stand-up, cokolwiek, włączenie na YouTubie. Później znowu czytanie jakichś bzdur, jakąś gierkę włączyłem też już po prostu, bo fiksowałem. Także a dzisiaj próba <clears throat> wspólnego wyjścia na saunę. Zobaczyć, może to też gdzieś pomoże trochę. Fajnie, bo dzisiaj jest pogoda słoneczna, ładnie na zewnątrz. Nie wiem, czy to widać będzie, jak pogodowo jest. Także udało mi się też na spacer jakiś tam dłuższy pójść godzinę, <clears throat> co dla mnie jest na ten moment czymś ważnym, bo też tej aktywności ruchowej, jakichś spacerów jest zbyt mało. Codziennie chociaż godzinę, dwie powinienem sobie gdzieś chodzić z racji problemów tej przepukliny. No ale <clears throat> też nie ma na to energii. Zresztą jak patrzę w sumie na swoją twarz, to widzę, że jest dosyć mocno zmęczona. <clears throat> Ale nic, w przyszłym tygodniu na terapię zapisałem się. No mam nadzieję, że coś tam w tej głowie się zacznie układać, że będę w stanie coś tam inaczej postępować, bo na razie robię tak samo, jak robiłem. <clears throat> Jestem sam, nie jestem w związku, a, a robię dla drugiej osoby, jakbym był w tym związku nadal. Później sam pewnie głupio oczekuję, że, że może skoro spędzamy ten czas, widujemy się, nie wiem, zakupy jakieś się zrobi, to że nie wiem, jest to coś więcej niż kolegowanie się tylko i wyłącznie. No ale takie może błędne koło. Hmm.
No nic, no to jest tyle chyba. Nie mam dzisiaj jakoś energii, pomimo że ładna pogoda jest, miałem energię wcześniej iść gdzieś na ten spacer, ale teraz jakiś znowu dół mnie dopadł. Na sobotę jest plan, żeby w góry podjechać, bo w sumie jest blisko z Wrocławia. Też się przejść, <clears throat> też z byłą dziewczyną. No i trening w sobotę albo w niedzielę, w zależności jak się zregeneruję, bo zrobiłem go przedwczoraj i jestem strasznie obolały. <clears throat> No oby te vlogi mi coś dały, pomogły chociaż to w tym, że mogę z siebie wyrzucić cokolwiek i, i nie trzymać tego w sobie, bo nie mam z kim nawet pogadać, więc może to ułatwi nie trzymanie tego wszystkiego w sobie. Chociaż i tak jeszcze jest sporo rzeczy, które bym chciał wyrzucić, powiedzieć, ale nie czuję przestrzeni jeszcze na to.